Odcinek drugi. Dobra, siostra, chodźmy do tego sklepu. Znowu do tamtego. Może znowu będzie Foxy, co? Fajnie by było, tylko dobrze. Fajnie by było, jakby nie było tej Loli. No, bo ona jest okropna, nienawidzę jej. Dobra, to chodź. Au. Otwórz. Ale zamknięte. Faktycznie. No to musimy czekać na kogoś. Tak, pewnie Foxy zaraz przyjdzie. 15 minut czekania. Kurde, no już 15 minut czekamy. Chyba ktoś idzie. Słyszysz? Mhm. A, dzień dobry. Przepraszam, proszę pani, ale nie pracuje tutaj już Foxy? Niestety nie, Foxy się zwolniła. Więc teraz ja tu będę pracowała. A wy chcecie wejść? Tak. No proszę. Idę za kasę. Widzisz, Foxy, już super jest, bo Foxy się zwolniła, naprawdę. Może z nią się też zakolegujemy. Proszę wchodzić. Proszę pani, za chwilkę. Zamknąć drzwi, proszę. Dobrze. No ale widać, że ona jest starsza od nas o jakieś 15 lat. Jak my mamy 19, to ona ma 40. No może. No właśnie, więc się nie zakolegujemy teraz. Wejdźmy już bez dyskusji. Okej, już idę. Dzień dobry. Dzień dobry, chociaż już mówiłam. Czy są jakieś dowozy drugie? Coś przyjechało? Niestety jeszcze nie. O Boże, słabo. Idę na przecenę. Tam są te same co wczoraj. Wiem. To ja sobie posiedzę.
Pół godziny oglądania. Siostra, chodź, już pół godziny oglądasz. Dobra, idę. Tak nie jestem. Do widzenia. A kiedy będą te dowozy? Co? Kiedy przyjedzie? No, przyjedzie za 2 dni. Dopiero? Tak. Chodźmy. Siostra, przyjedziemy tu za 2 dni. No dobra. Chodź. W domu. To jesteśmy w domu. No. Musimy posunąć ten dywan, bo on się jakoś wysunął. No. To co robimy? A nie wiem już. Też tak umiem. Źle. Dobra, przestań już. Dziewczynki, posprzątajcie trochę w pokoju. Dobrze, mamo. Sprzątamy. Czy ty naprawdę chcesz w tym... Ała. Ała! Nudnym pokoju sprzątać? Jak mama każe, to trzeba. Ja na biurku, bo jest straszny bałagan. Zaraz mój telefon spadnie. Dzisiaj idziemy na urodziny do Baśki. No, super, nie? Co jej kupimy jeszcze? Nie wiem. O! Ej, ale mama kazała posprzątać, a ty nie posprzątałaś. No i co z tego? Przed chwilą sama mówiła, że mamy trzeba się słuchać. Muszę pościelić łóżko. No i posprzątałam na łóżku. Czyż nie ładnie? Tak, ładnie. Naprawdę super, słodko, serio, aha, no. Nudzi mi się. To coś porób. Ale co? Nie wiem, co chcesz robić. Amelka, Zośka, do łóżka. A do twojego cioci, mamusiu możemy? Nie mówcie do mnie mamusiu, tylko proszę pani. Do pani możemy? Tak, wejdźcie.
Oj, dzieci, dzieci. Nie jesteśmy dzieci. Nie mówię do was, tylko do moich dzieciaków. Idę coś zrobić do jedzenia. Tylko co? Bo mamy tyle jedzenia. Może cheeseburgery. No. Jeden cheeseburger. To dla mojej córki Jessiki. Drugi będzie dla Kuki. A ten trzeci będzie dla mnie. I tak. Muszę wziąć jeszcze talerzem. Jest dla Jessiki, tylko ona lubi, jak na nią się mówi Jessie. Więc dla Jessie. Dobrze. Więc tak. Okej. Muszę to trochę ogarnąć. Okej, już posprzątałam. Teraz muszę wziąć jeszcze dwa talerzyki. No, jeden już został. Tak, jeden? Jeden. Ciekawe, czy dziewczyny posprzątały w swoim pokoju. Mam nadzieję. No i cheeseburgery albo hamburgery poukładane, ale chyba cheeseburgery, bo są z serem. Idę postawić. Dobra, tego postawimy tu. Tego tu. A Jessica usiądzie tu. Dziewczyny, chodźcie! Cheeseburgery przyszykowałam. Mamo, nie chcemy jeść cheeseburgerów. Ale te wasze ulubione z serem. Miam! I tak nie jestem głodna, ale okej. Ten mój. Ten mój. Tak, wiem, przecież ja jem hamburgera, bo ja nie lubię seru. Sera. Po zjedzeniu cheeseburgerów i hamburgerów i odniesieniu naczyń. No, czysty stolik. Prawie. Trzeba go wytrzepać. Teraz czyściejszy. Zmykajcie, dziewczynki, do swojego pokoju.
Muszę pooglądać rozmowy w toku, bo uwielbiam je po prostu. A my szkołę. To szkoła będzie za 5 godzin. Dopiero 10. Znaczy za 6, bo macie... Za 7, bo jest 9, więc... Tak. Ciąg dalszy nastąpi.